Hej, cześć, jestem Kosmeks. Dzisiaj taki luźny filmik będzie. Tutaj woda się trochę rozlała. O, i tu jest Jaś. I jak ktoś się przyjrzy, na ogonie już widać, że mu pióra wyrastają zielone. Więc następny rok już będzie miał mały, ale fajny ogon. Tu kury dostały kalafiora, bo mi tutaj, o kurde, dołek. Znajomy mi niedawno przywiózł właśnie tutaj kalafiora leży. Cały ten. Kury sobie wcinają, bo podawałem to wszystkim. Niedługo będzie sporo nowych nabytków. Czy nie sporo, trochę będzie kilka sztuk. Więc będzie fajnie. Bo tam para feniksów sobie siedzi. O, pawie już poszły. I ten. O, kurka karzełka. Siubuczka. Kicaje też dostały kalafiora właśnie. <coughs> Tu są przepiórki. Zabrałem jednak im tam tą deskę, bo zaczęły ją trochę przewracać. I żeby w końcu ona jakoś nie spadła i nie zgniotła jej. Tu są jeszcze chińskie, siedzą z tyłu. Jakby ktoś chciał, to będę miał na sprzedaż albo na zamianę, albo nie wiem, ktoś może zaproponować dwóch samczyków przepiórki teksańskiej i albo bym dokupił jedną samicę chińską, albo bym, chociaż nie, albo bym sprzedał kogucika. Chociaż nie, zależy, co jeszcze ja tam swojego mam. Bo jeszcze mam jedną przepiórkę chińską z małych, to zależy, co to będzie. Jakby była samica, to bym miał dwie pary, a jak nie, to będę miał dwóch samców na sprzedaż z chińskich. I tutaj teksańskie siedzą. I japońską bym mógł dokupić ze dwie samice. Więc bym mógł się, szczerze, mógłbym się zamienić ze dwa samczyki. Te teksańskie mógłbym się zamienić na dwie samice. I ten, albo dwie samice japońskie. Japońskie broiler? Nie, japońskie trochę zwykłe. O, tu kurki sobie chodzą fajnie. Karzełki. Gdzie jest mój kogucik? Nie widzę. A, tu idzie. Brodacze. Z gołębiami. Co to będzie z gołębiami? Z gołębiami, tak jak ja planowałem. Uciekaj, to środka, no. Planowałem to tak. Chyba wszystkie młode, co mam, pójdą na sprzedaż. A zostają tylko dorosłe sztuki, te, co mi są w parach. Albo wchodzą dopiero w pary. Albo będę wparował. Więc na przykład bocianom zostanie kilka par. Zostanie, czekaj, jedna, druga, trzecia, czwarta. Cztery pary bocianów zostają.
Z ciplerów zostawię sobie chyba trzy pary. Dwie, trzy pary jakoś zostawię sobie. Zostawiam pawiki. Te trzy. Tą samicę sparuję sobie z tym samcem. Do niego dokupię samicę. Garłacze. Te zostaną para. Ją jeszcze sparuję z samcem tamtym czerwonym, co jest u pocztowych. Do tego samca dokupię sobie samicę. Do newków dokupię, żeby w parach były. O, pocztowe lecą. Jakieś pocztowe lecą. Dokupię w pary, żeby były newki. Bo na pewno mam parę jedną. A druga to nie wiem, jak tam jest. Z bocianów zostawię sobie może parę czarnych. Turkotem chciałbym zostawić sobie taką parę właśnie z jednoczubych. Tylko szukam samicy do niego. Co tu jeszcze? Newki dokupię samca chińskiego i samicę egipską. Co tu jeszcze? Młode chyba newki sprzedam, co mam. Tę mieszankę egipską z chińskimi. Wszystkie koki, co mam, to będą na rozdanie. Zastanawiam się, czy nie zrobić konkursu na nie, ale to jeszcze tylko jest w planach. I planuję zostawić, żeby były tu około 30-40 sztuk gołębi na następny rok. I tak, z pocztowych. O, gołębie chyba głodne. Zaraz najwyżej dam coś jeść. Z pocztowych. I tu jest tych. Turkoty, o ta para zostaje. Coś temu samcowi jest. Coś z nim nie tak jest. O, ta para zostaje turkotów. Pocztowe wszystkie, co są, zostaną. O, tam młodzik jeden jest w rogu. Tu są dwa młodziki, tu jeszcze się nie wykluły. No i tak. I szczerze też mam taki myśl, ale na tym tylko myślałem, nie wiem, czy szczerze będzie ktoś na to chętny. Ale czy... O, przepiórko i kogut się piały. Nie wiem, jakby był ktoś chętny, żeby wysyłać może do mnie jakieś paczki. Nie musiałyby to być z, nie wiem, ze zwierzętami zwykłymi czy coś. Nawet takie byle jakie paczki z, nie wiem, co byście tam chcieli włożyć, to byście włożyli. I ja bym tak na przykład na filmie otwierał te paczki, od kogo są. A później, nie wiem, może bym wziął i od kogoś, jak się nazywa?
Później może coś wybrał z tych paczek, co by było. I nie wiem, jakby były jakieś może ciekawe, coś fajne rzeczy na rozdanie dla innych. Nie wiem, no jeszcze bym coś wymyślił, możecie wy podawać swoje pomysły. Czy jakieś podziękowania, czy pozdrowienia porobić później na filmach. Coś takiego planuję, żeby zrobić. Ale to sami się wypowiedzcie, czy byłby ktoś może taki chętny, żeby paczki wysyłać, czy coś. To wszystko zależy od was, bo bez was nic, nic z tego nie wyjdzie. To pójdziemy dalej teraz, pójdziemy sobie do kur ozdobnych. I idzie tak. Mogę wam powiedzieć plany, jakie idą, że ketawy wysyłam w jutro, jutro, bo dzisiaj jest wtorek, jutro je wysyłam i w czwartek dostanę za nie nowe kurki, więc będą nowe nabytki. Tu kochiny. Siedzą sobie, dopiero dostały kalafiora, bo ta kurka się fajnie wybarwia. O, tu czarnula, czyli nakrapiana tam czarnula. O, Feniks, ładnie wygląda. Tutaj brodacz, brodacze. Nie, miałem je sprzedawać, ale chyba jednak zostawię je. Zobaczę jeszcze, ile z młodych mi wyjdzie kurek i kogutów. I jakiej klasy. Jak wyjdą mi jakieś kurki dobrej klasy, to je zostawiam. To brodacze jednak zostawię. Z młodych mam jeszcze trochę brodaczy, więc jakby ktoś może był chętny z województwa lubelskiego, to mogę sprzedać. Tam mam chyba dwie pary. I jednego młodego kurczaka mogę dorzucić w gratisie. Nawet go mogę zaraz pokazać. On jest wszystko zdrowy, z nim jest wszystko dobrze. To jest ten kujciak. O, ten kurczaczek. On jest młody i trochę tak jest poniewierany. A dlaczego? Bo o te zołzy, o te gęsi biorą i mi ciągle podskubują kurczaki. Mogę nawet pokazać na tym samym tym. No, widać nawet po ogonie, że jakiś zniszczony ogonek jest. Tym samym tym mogę wam pokazać kurczaka. O, tu jest. O, tam jest ta czarna czubatka, taka malutka. O, widać, że ona w ogóle ogona nie ma. Ona wygląda jak taka bezogoniasta. No. Bo ma cały ten ogon ma zniszczony przez nie. I dlatego tego kurczaka mogę dorzucić w gratisie. I ten. I w parach by było tak. Para byłaby... Sorry. Ten młody kogucik, czyli ten młody. Starszy.
Ten kogutek i jakaś kurka do niego. Jeszcze nawet chodzę, ale już nie wiem gdzie. I ten kogucik czerwony, co ucieka przede mną. Tu koło Fenik, o tu jest. I ten kogucik młody. I też do jakiejś kurki, tylko też nie wiem, gdzie są teraz te nawet kury. Tam nie, to są miksiki. O ten kogutek. Tą kurkę do któregoś mogę w gratisie dorzucić. Ona wszystko będzie z nią elegancko. Tylko mówię, no trzeba ją trochę wychować, bo u mnie to gęsi te ciągle je ganiają i tak wychodzi. Gdzieś tu były czerwone kurki, ale gdzieś się pokitrały. Tu chyba jedna jest. Chyba? Chyba tak, chyba to jest jedna. A druga, druga, druga. A drugiej nie widzę. Może w oborze jest albo gdzieś. Tu jedna fajna taka czarna kurka mi wyszła. Ale niski ogon ma. Gdzieś tu była kurka brodacza. Zaraz ją może znajdę. Nie, nie znajdę. Bo właśnie tutaj te kurczaki, co tutaj są, nie wiem, czy kiedy ja pokazywałem je ostatnio. Ładnie już porosły, niedawno miały zmieniane, ale już znowu nabrudziły. O, jak widać, brud jak nie wiem. I to ile one tu są? Ze 3 dni chyba. Po co kiedy było zmieniane ostatnio. O, co Indy, znowu idzie ze mną? Chodź. Ciadyga jest taki fajny, tak mi na ręce wskakuje. O. O i pójdzie sobie po ręku. Co, na głowę mi wchodzisz? Rękę ci postawię, tak. No, na ręku mi siedzi. Ciadyga mały. Będzie właził, teraz przeglądał to się wszędzie. On tak chodzi śmiesznie i wszystko szuka. O, tu jest jedyny srebrny fen... O, no i wlazł mi na telefon. Złaź. Tu, fu. Tu jest jedyny srebrny fenik, o ten. Wydaje mi się, że to będzie srebrny jeden. Jedyny w tym roku. Więc jestem zadowolony, nie powiem. No i to chyba będzie kogutek, więc jestem zadowolony. Ale wam mogę powiedzieć, że za jakieś może 2 miesiące, ale jeszcze nie jestem pewien, czy na pewno, będę miał bardzo fajnego koguta. Ej! Coś nakurzył. Bardzo fajnego koguta srebrnego Feniksa. Więc jestem zadowolony, mam nadzieję, że to wypali, bo kolega, zgadałem z nim, mówi, że chyba będzie sprzedawał ten i zostawiał tylko jedną barwę. Będzie tylko jedną barwę zostawiał, więc ja jestem zadowolony. Mam nadzieję, że jednak zdania nie zmieni. I jak będzie jego sprzedawał, to ja go wezmę od razu. Ale co z tym wyjdzie, to zobaczymy. No i chyba to będzie tyle w tym roku, w tym filmie. Wszystko, tu kurki się niosą, są dwa jajka. No i dobra, to będzie tyle. Myślcie, co o tych paczkach może być. No i dobra, dzięki za oglądanie, do następnego, no i cześć.